Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz z kanału Przekaz Akwarystyczny. Dzisiaj kolejna wyprawa rowerowa w poszukiwaniu inspiracji akwarystycznych. Dzisiaj znajdujemy się nad stawem, który został wykopany, z tego co się orientowałem, w celu takim, żeby zwierzęta miały dostęp do wody, e, również dla ptactwa, które też, które jest wodne, tak? Dla jakichś ptaków, które potrzebują wody, żeby tutaj znalazły schronienie. Tak, z tego co wiem, w takim celu właśnie ten zbiornik tu powstał. Czyli jest to sztuczny zbiornik, ale nagrywam to miejsce z tego względu, że tutaj już natura zrobiła co swoje, bo przez lata zarosło to, jak widzicie. Ciężko się w ogóle mi było dostać tutaj, żeby znaleźć jakieś miejsce do nagrywania. Dookoła rosną drzewa. Wody jest bardzo mało. Teraz ostatnio zrobiło się ciepło. Nie jest to połączone z żadnym rowem, więc nie ma tu dopływu świeżej wody. I tutaj nie wiem, czy będzie wszystko dobrze widać, ale woda jest po prostu stojąca. Wszystko jest bardzo mocno zarośnięte. Jest też tutaj dużo rzęsy na powierzchni wody i jest to tyle fajne, pewnie przez to, że właśnie ta woda stoi, nie będzie tego niestety widać, ale woda jest krystalicznie czysta. I przez niski poziom wody też y, można sobie popatrzeć na dno. No, film tego nie odda, nie mogę zejść niżej, bo y, tutaj są dosyć strome te spadki. I jak patrzę na takie miejsca, to zaraz mi się nasuwa na myśl zbudowanie takiego zbiornika, który, <laughs> który by też przedstawiał takie środowisko. Czyli bardzo mocno zarośnięty, nurt wody znikomy, czyli <laughs> praktycznie no żaden, żaden powinien być w takim miejscu. Tu by się nadał taki filtr, który był wykorzystywany dawno, dawno temu. No teraz też akwaryści jeszcze używają i widzę, że moda na to wraca, ale filtry gąbkowe napędzane powietrzem. One nie generowały ruchu wody, więc taka filtracja myślę, żeby się bardzo dobrze sprawdziła, ewentualnie jakiś pewnie turbinowy o bardzo, bardzo słabym przepływie wody też pewnie by pasował. I rybki, jakie by można było wpuścić, to podejrzewam, że Jakieś gurami na przykład, które też by się nie umęczyły w takim środowisku, bo one będą sobie czerpały powietrze z ponad powierzchni wody i są przystosowane do takich warunków, więc myślę, że coś takiego stworzyć w akwarium też to jest fajna sprawa. <clears throat> Oczywiście musimy się liczyć z tym, że nie każdemu się musi taki zbiornik podobać, bo niektórzy powiedzą, że to jest po prostu, po prostu bagno. Ja w swoim akwarium wielokrotnie, jak filtr już był dobrze przypchany, <laughs> to zbliżałem się do, do takiego czegoś, że woda praktycznie stała w miejscu i dzięki temu, że woda właśnie była bez ruchu, potrafiła być krystalicznie czysta. Ja coś takiego zaobserwowałem u siebie w wakacje już nie jeden raz. Jak miałem urlop, wyjeżdżałem, nie było mnie przynajmniej tydzień albo i dwa tygodnie. No to po powrocie, słuchajcie, akwarium właśnie było bardzo zbliżone do tego, co tutaj widzimy. Rośliny się rozrosły. To dawało jeszcze, to, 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 że mnie nie było w domu, to potęgowało te wrażenia, ponieważ no, nie widziałem codziennie zbiornika. I po powrocie do domu patrzę, akwarium stoi. Wszystko żyje. Oczywiście to było najważniejsze. Zawsze przychodziłem, patrzyłem, czy wszystko jest w porządku. E, rybki, pomimo tego, że były pozostawione same, same sobie, miały się bardzo dobrze. I było tak, rośliny zarastały. Zarastały cały, cały zbiornik. Woda, przez to, że filtr właśnie się przypychał nie, i, i z powodu tego, że nie były karmione codziennie, bo ja tam nie używałem żadnego, e, żadnego karmika, <clears throat> który, który by tam dozował jedzenie. Po prostu rybki sobie tam jakieś glony skubały. No wiadomo, każdy wie, że można zostawić spokojnie na dłuższy okres czasu i nic tam się im nie stanie. Taka dieta to też jest nawet czasami wskazana. I dzięki temu, że filtr, filtr właśnie wolno pracował, nie było sypane jedzenie, woda była przeczysta. No kryształ, po prostu kryształ. Coś takiego trudno mi jest osiągnąć, jak zaczynam grzebać w akwarium, jak chcę, żeby wszystko było tam nie wiadomo jak, stosuję. Kiedyś też właśnie stosowałem do filtra, miałem taką możliwość w filtrze wewnętrznym, był pojemnik, wkładałem tam tą watę taką filtracyjną, no bo ona wyłapuje te najdrobniejsze, najdrobniejsze poproszki z wody i mimo wszystko to i tak nigdy nie był taki efekt, jak ta woda była pozostawiona, <laughs> to akwarium było pozostawione samo sobie i naprawdę właśnie zawsze mi się coś takiego przypomina i teraz też nad tym zbiornikiem, że woda bez ruchu osiąga stan <laughs> krystaliczny. No wszystko opada po prostu na dno, nie? Bo potem jak przyjechałem, Wyczyściłem filtr, odpaliłem, <laughs> to wszystko się z dołu ruszyło. To jest no, taka kolej rzeczy. Ale też uważam, że takie akwaria są bardzo, bardzo fajne, bardzo spokojne. I takie ryby w stylu gurami na przykład. Kilka gurami, które sobie tak majestatycznie pływają w tej stojącej wodzie. Cudownie. W internecie też sobie znajdziecie na pewno dużo, dużo takich zbiorników. Bardzo fajna, bardzo fajna sprawa, polecam. To jest przeciwieństwo zupełnie tego, o czym mówiłem w którymś tam poprzednim filmie nad rzeką, gdzie tam był rwący, rwący potok. No ale takie coś też ma swój urok. Bardzo, bardzo fajne miejsce. To jest niedaleko tej rzeczki, którą kręciłem. Dzisiaj też w, w podobne miejsce przyjechałem. Jeszcze pokażę tylko. Oczywiście chciałem, żeby była cisza i spokój i nie wiem, na ile to będzie na tym filmie słychać, ale jakiś pan sobie tutaj coś pracuje na traktorze i zaku- zakłóca spokój. Obrócę się pomalutku. No, nie mam, nie mam jeszcze tego statywu, więc e, film też może być niezbyt stabilny. Jakiś by się przydał taki chyba nieduży do kupienia, żeby, żeby łatwo mi to było przewozić, bo tak jak widzicie, znowu jestem w terenie, na rowerze. O, tutaj z daleka widać otwartą przestrzeń. Moje klimaty. Fajna sprawa. Jeszcze krótki powrót nad ten stawik. Tak jak mówiłem, staw wykopany przez człowieka, ale natura tu już dokonała reszty. Także bardzo fajnie to wygląda. Tu mi się podoba, jak jest wiosna albo yy, jak jest yy, no, zupełnie inne warunki pogodowe, kiedy tej wody jest tutaj więcej, to jeszcze, jeszcze ciekawiej to wygląda. Postaram się jeszcze może w kolejnych filmach gdzieś dalej wybrać. Wszystko zależy od tego, ile będę miał czasu, bo ostatnio cienko z tym czasem i może jeszcze coś fajnego się gdzieś tam w terenie nakręci. Także do usłyszenia i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, cześć.